Siemaneczko, w roli sprostowania mod Straw Harvest niestety nie nadaje się na razie do użytku, bo kiedy używamy paszowozu po włączeniu tego modu w save'ie nie musimy nic postawić nawet z tego modu. Niestety zamiast rozdrobnionej słomy z belek pojawia nam się pelet. No i to jest niestety błąd, nie wiadomo kiedy zostanie naprawiony. Dzięki miłemu temu czarnemu panu dowiedziałem się o tym błędzie, no i od razu was chcę sprostować, żebyście sobie save'ów nie popsuli, bo będziecie musieli później wycofać sobie save'y, a z tym może być problem, jeśli dłużej pogracie sobie na tym modzie, więc odradzam wam grę na nim, bo no możecie stracić po prostu całego save'a. No i w sumie tyle chciałem was poinformować, taki krótki filmik w roli sprostowania, żeby was ostrzec przed tym, bo no dodałem niestety filmik, a okazało się, że no mod się nie nadaje na razie do użytku. No widzicie, pojawia się pelet zamiast słomy rozdrobnionej, no i popsujecie sobie tylko save'y tym. Dobrze, że nie uruchomiłem tego. Myślę, że save'a będzie szło naprawić po prostu tym, że wyłączycie tego moda, no i powinno to raczej się naprawić. Jeszcze ja to sobie sprawdzę i jak coś napiszę w komentarzu, żebyście wiedzieli na pewno. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego i jeszcze raz was przepraszam za wprowadzenie w błąd. No niestety nie wiedziałem o tym błędzie, no i mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, sprawdziłem to. Jeśli wyłączycie, w razie abyście już użyli tego moda, jeśli wyłączycie sobie tego moda w save'ie, to zniknie po prostu pelet. Słoma też oczywiście zniknie, którą przetworzycie na pelet, ale wtedy się naprawia gra, więc no jak coś możecie sobie w ten sposób naprawić save'a. Jeśli byście bali się, że straciliście save'a, no to nie straciliście, bo wystarczy wyłączyć sobie moda albo go odinstalować i macie po problemie, więc to tak tyle w tym odcineczku. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie, zostawcie suba, będę wam bardzo wdzięczny.